i proszą go, aby pozwolił Calvinowi zagrać dla nich tylko przez jeden dzień. Dyrektor próbuje odmówić, ale zgadza się od razu po zaoferowaniu mu pieniędzy. Przyjaciele Calvina są zachwyceni tym, co się stało, natomiast Ox jeszcze bardziej się wściekł. Ekipa Calvina wie, że nie mógł wygrać nawet pojedynku z Oxem, dlatego wywnioskowali, że buty są magiczne. Po krótkiej rozmowie postanowili zachować to w tajemnicy, aby nikt nie próbował ich zabrać, ale Ox usłyszał ich rozmowę. Kolejnego dnia Calvin wchodzi do szatni Knightsów. Ku irytacji Tracy'ego koledzy z drużyny sugerują Tracy'emu, żeby się przygotował, ponieważ dzieciak zbliża się do jego tronu. Calvin dostał koszulkę Knightsów i nowe buty, które musi nosić. Zapytał, czy może nosić stare buty, ale trenera nie interesuje, jaki będzie nosił strój. Obecność Calvina to tylko chwyt reklamowy, więc nie ma znaczenia, jak zagra. Po ostatnim meczu popularność Calvina gwałtownie wzrosła, co z kolei zwiększyło liczbę widzów na arenie. Calvin nie zostaje dopuszczony do gry przez pierwszą połowę meczu. Chłopak widzi, że zespół za chwilę przegra, więc prosi trenera, aby dał mu szansę. Chociaż trener jest bardzo sceptyczny, pozwala Calvinowi zagrać. Jako że Calvin nie nosi swoich szczęśliwych butów, czuje się bardzo zdenerwowany. Ku irytacji wszystkich woła o przerwę i biegnie do szatni, aby przebrać się w swoje stare buty. Po zmianie butów Calvin staje się znacznie bardziej pewny siebie i skutecznie pomaga swojej drużynie dogonić punkty przeciwnika, sprawiając, że drużyna wygrywa. Po zakończeniu meczu Calvin podpisuje kontrakt na grę z drużyną do końca turnieju. Podczas gdy po powrocie z meczu do sierocińca dziecko pakuje się, żeby wyjechać na turniej, napotyka go Beetleman. Chce pozostać jego opiekunem ze względu na korzyści finansowe, dlatego mówi Calvinowi, żeby uważał na ludzi, którzy będą chcieli go teraz adoptować, bo zależy im tylko na jego pieniądzach. Podczas lotu trener przypisuje Tracy'ego i Calvina do tego samego pokoju. Dzieciak jest zachwycony, że będzie dzielił pokój ze swoim idolem, ale Tracy nie jest z tego równie zadowolony. Gracze mają narzuconą godzinę policyjną, którą Tracy chce złamać, wychodząc na randkę. Mówi Calvinowi, jak korzystać z obsługi hotelowej i wychodzi. Calvin czuje się szczęśliwy, że może jeść cokolwiek zechce i w pełni to wykorzystuje, pozostawiając bałagan w pokoju. Tracy jest zawiedzony tym, że musi opiekować się z dziewczyną chorym Calvinem, zamiast spędzić z nią całą noc. Chłopak zasypia późno w nocy, jednak kiedy w końcu usypia, chrapie tak mocno, że Tracy nie może spać. Kolejnego dnia drużyna szykuje się na ważny mecz. Tracy jest zmęczony i Calvin nieświadomie ujawnia trenerowi, że nie spali do późnej nocy. Trener ostrzega Tracy'ego, że zawiesi go, jeśli jeszcze raz złamie godzinę policyjną. Tego dnia Calvin gra z Knightsami i pomaga im wygrać wszystkie mecze. Przeciwnicy nie wiedzą, czego się spodziewać i są zaskoczeni umiejętnościami dziecka. Przewidują mu świetlaną przyszłość. Calvin pojawia się na kilku konferencjach prasowych i zarabia dużo pieniędzy, za które kupuje prezenty dla wszystkich z domu dziecka.
Ponadto wygrywa też konkurs wsadów w N B A i zostaje najbardziej utalentowaną wschodzącą gwiazdą koszykówki. Pewnej nocy Calvin rozmawia z Murphem o swoim nowym życiu i całej zabawie, jaką ma grając w N B A. W tym czasie zazdrosny Ox przerywa rozmowę, próbując zabrać buty. Bójka kończy się po interwencji Bittlemana i zbesztaniu Oxa za uderzenie jego kolegów. Pośrednik nie chce, żeby Calvin ucierpiał, skoro tyle na nim zarabia. Kolejnego dnia drużyna przyjeżdża do hotelu i Tracy wybiera się do apteki kupić tabletki nasenne i leki na alergię, aby upewnić się, że dobrze się wyśpi przed następnym meczem. Calvin wprosił się, żeby towarzyszyć Tracy'emu. Chłopak spytał idola o jego rodziców. Tracy opowiada trochę o swoim ojcu, z którym nie rozmawia, czego Calvin nie rozumie. Chłopak zrobiłby wszystko, żeby mieć dobrych rodziców. Tracy przerywa rozmowę, bo nie chce rozmawiać o swojej rodzinie i kontynuuje jazdę. W aptece Tracy nie zwraca uwagi na dawane mu leki, przez co przez przypadek łyka tabletki nasenne zamiast tych na alergię. Po wzięciu paru tabletek Tracy zasypia jeszcze przed uruchomieniem samochodu. Calvin wie, że jeśli Tracy opuści godzinę policyjną, zostanie zawieszony, dlatego decyduje się na prowadzenie samochodu z powrotem do hotelu. Dociera do celu, ciągnąc za samochodem różne przedmioty, o które zaczepił po drodze. Kolejnego dnia Calvin zostaje zawieszony za przejażdżkę, a Tracy czuje się niezręcznie, wiedząc o tym, że jest to jego wina. Późną nocą podczas lotu powrotnego Tracy dziękuje Calvinowi, że wziął winę na siebie. Tracy polubił dzieciaka po spędzeniu z nim trochę czasu. Po powrocie do domu dziecka pojawiło się wiele par chcących go adoptować. Murph zrobił się zazdrosny, ponieważ też chce, by dorośli się nim zainteresowali. Bittleman nie chce, aby Calvin został zaadoptowany, dlatego wybiera tylko najgorsze pary i umawia ich na spotkanie. Po spotkaniu z potencjalnymi rodzicami Calvin nie polubił żadnej z par, więc decyduje się zostać w sierocińcu. W ten weekend Calvin pojawia się niezapowiedzianie u Tracy'ego w domu. Podczas rozmowy Tracy zapytał się Calvina, dlaczego nadal mieszka w domu dziecka. Calvin opowiada o zdenerwowaniu Murphy'ego, tym, że nie może poznać dobrych rodziców oraz o jego jutrzejszym teście z geometrii. Tracy prosi Calvina, żeby zaprosił Murphy'ego, a w międzyczasie uczy Calvina geometrii w zabawny sposób. W trakcie nauki zaczynają rzucać w siebie farbą. Chwilę później dołącza do nich Murph i zapomina o swojej kłótni z Calvinem. Następnego dnia Calvin i jego przyjaciele rozmawiają o tym, jak trudno jest znaleźć dobrych rodziców. Calvin opowiada dzieciom o Tracym i jego ojcu, a jego przyjaciele sugerują, żeby pomógł im się pogodzić. Kolejnego dnia Calvin spotyka się z ojcem Tracy'ego i zabiera go do domu koszykarza. Gracz robi się wściekły na Calvina za naruszenie jego prywatności i doprowadza do poważnej kłótni. Następnego dnia Knightsi grają mecz ze swoimi największymi rywalami, Toronto Raptors. Ale Calvin i Tracy wciąż nie rozwiązali konfliktu, dlatego przegrywają mecz.
Daje to trenerowi jeszcze jeden powód do skarcenia drużyny za pogorszenie wyników w tak ważnym meczu. Ponadto mają tylko jeden ostatni mecz, który zdecyduje, czy wejdą do playoffów, czy nie. Kolejnego dnia pewne małżeństwo przychodzi do sierocińca z prośbą o adopcję Calvina, jednak chłopak jest sceptycznie nastawiony po wcześniejszych nieudanych spotkaniach. Ale Bittleman prosi go, żeby dał im szansę. Bittleman nakłania Calvina, żeby założył nowe buty, mówiąc, że jeśli będzie wyglądał reprezentacyjnie, będą bardziej chętni, żeby go adoptować. Calvin przed wyjściem na spotkanie prosi Murpha, aby ten strzegł butów, jakby jego życie od tego zależało. Murph bardzo chciał przetestować buty, próbując grać jak Calvin, ale mu to nie wychodzi. Murph dochodzi do wniosku, że buty po prostu na niego nie pasują i zaczyna mówić do zdjęcia swojej mamy. Ox i jego banda grożą mu, chcąc wyciągnąć od niego, gdzie schował buty. Kiedy nie mogą tego z niego wyciągnąć, zabierają go do Bittlemana. On torturuje chłopca, podpalając jedyne zdjęcie jego mamy, jakie mu zostało. Zastraszony Murph zdradza miejsce, w którym ukrył buty. Następnie Bittleman spotyka swoich wspólników i stawia sto tysięcy dolarów przeciwko Knightsom w następnej grze, ponieważ ukrył szczęśliwe buty Calvina i jest pewien, że chłopak zagra beznadziejnie. Calvin idzie na kolację z potencjalnymi rodzicami, ale nie pasuje do ich rodziny. W międzyczasie Tracy spotyka ojca i godzi się z nim, mówiąc jednocześnie, że strasznie tęskni za Calvinem. Tracy chciałby go adoptować, ale po spotkaniu w szatni pary, u której Calvin był wczoraj, powstrzymał się przed wyznaniem mu tego. dwadzieścia minut przed meczem Murph zadzwonił do Calvina i powiedział mu o butach. Calvin popędził do sierocińca, by je odzyskać. Dzieciaki pomagają mu związać Bittlemana po to, żeby przepytać go, gdzie schował buty. Ox sprzeciwia się grupie, próbując pomóc Bittlemanowi, ale zmienia zdanie po tym, jak dyrektor sierocińca obraża go po raz kolejny. Ox wyjmuje ukryte w sejfie buty i oddaje je Calvinowi, po czym wszyscy wsiadają na hulajnogi i wracają na arenę. Bittleman jakoś się uwalnia i dzwoni do swojego wspólnika, żeby powstrzymać Calvina przed dotarciem na mecz. Mężczyźni zatrzymują go, ale dzieciom udało się ich wykiwać i Calvin popędził na mecz. W ostatniej chwili przed Calvinem staje Bittleman, który nie pozwala mu iść dalej, ale chłopak uderza w niego hulajnogą i w końcu dociera na mecz. Kiedy przybywa, okazuje się, że drużyna Knightsów przegrywa sporą różnicą punktów. Calvin dołącza do gry, dzięki czemu drużyna szybko dogania wynik Raptors. Niestety w trakcie szarpaniny jego buty ulegają zniszczeniu. Zrozpaczony Calvin wierzy, że jego magia tkwi w butach, więc bez nich nigdy nie byłby w stanie zdobyć punktów. Jednak Tracy próbuje zmotywować chłopca, mówiąc mu, że buty dodawały mu tylko pewności siebie, a prawdziwy talent tkwi w nim samym. W końcu Calvin kontynuuje grę i pomaga swojej drużynie wygrać. Chcąc spędzić resztę dzieciństwa jak normalny dzieciak, po zakończeniu gry Calvin mówi swojemu trenerowi, że nie chce przedłużać kontraktu i wraca do sierocińca. Ze względu na odejście Bittlemana, sierociniec stał się zupełnie innym miejscem. Tracy odwiedza budynek i mówi Calvinowi, że planuje adoptować dziecko z sierocińca. Wtedy pyta go, czy nie chciałby zostać jego synem. Calvin zgadza się, pod warunkiem, że adoptuje też Murpha. Ich przyjaciółka Reg również została adoptowana. Na koniec Calvin i Marv bawią się z Tracym w ich nowym pokoju.
Dzięki za oglądanie. Jeśli podobał Ci się ten film, to z pewnością chcesz zobaczyć również ten tutaj o niepokornych licealistach, których nowy nauczyciel jest mistrzem kung fu i weteranem wojennym. Wkrótce wszyscy się przekonują, że nie warto z nim zadzierać.